Prace wodno-kanalizacyjne zlecone przez spółkę Wodnik rozpoczęto w ubiegłym roku. W wielu miejscach zerwano asfaltową nawierzchnię, wykopano doły pod nową instalację i na tym w zasadzie zakończył się ten etap prac. Najgorzej wygląda jednak ulica Zjednoczenia Narodowego i Sprzymierzonych, przy której znajduje się przychodnia.
Przede wszystkim mamy tutaj bardzo dużo skarg od pacjentów, tak? No, często tutaj ludzie starsi przychodzą jednak, kobiety z dziećmi, z wózkami. W tej chwili jest już ładna pogoda, więc powiedzmy to wszystko tutaj podeschło, ale niejednokrotnie tutaj były takie drobne incydenty, że no, pani z wózkiem się przewróciła, ktoś się pośliznął na błocie. Dojazd samochodem też tutaj jest jednak bardzo mocno utrudniony, tak? No, zużycie eksploatacyjne, wjazd czystym samochodem to jest w ogóle nie do pomyślenia, tak? Wydaje mi się, że przy odrobinie dobrych chęci ze strony wykonawcy i nadzoru zlecającego można by to wszystko bardziej sprawnie i czysto po prostu przeprowadzić.
Zastrzeżenia są do firmy wykonującej pracę, jednak skargi kierowane są do spółki Wodnik.
W piątek wpłynęła do nas oficjalna interwencja od osób zarządzających przychodnią i że mają taki problem. Myśmy natychmiast wystąpili do inspektora nadzoru i do wykonawcy i dzisiaj, to jest we wtorek, odbędzie się spotkanie i on musi ten problem rozwiązać, czyli zorganizować ruch zastępczy tak, żeby pacjenci, transport medyczny mieli spokojny, lekarze, pielęgniarki mieli spokojne dojście i w miarę niezakłócone do tej przychodni i myślę, że ten problem błyskawicznie zostanie rozwiązany.
Na razie jednak okoliczni mieszkańcy i pacjenci przychodni narzekają na wszechobecne błoto.
To oni to muszą robić i robią, tylko że to mozolnie, mozolnie wszystko idzie.
Co rozkopią, nie zrobią. Ten tylko rozryte, rozryte, rozryte. Nic nie ma. A niedawno ulice były robione. No kto to kurwa będzie robił dalej?
A ciężko jest przejść tędy?
Przejechać nie można, bo są domy za domami. No. Nic nie wyrównane, nic nie ubite. Żeby chociaż tym żwirem było wysypane, jakoś coś tego, ale to strasznie wygląda.
Czego pan oczekuje przede wszystkim od firmy, która prowadzi to i od firmy, która to zleciła, to zadanie?
Żeby jak najszybciej po prostu no, zatarli ślady swojej działalności.
Sprawa wymiany sieci wodno-kanalizacyjnej w Cieplicach ma być poruszona na jutrzejszym spotkaniu z mieszkańcami, które odbędzie się w zakładzie uzdatniania wody przy ulicy Wróblewskiego.
17, to znaczy jutro, odbędzie się spotkanie ze Społeczną Radą Cieplic. Panie redaktorze i szanowni państwo, w sprawie właśnie naszej inwestycji w Cieplicach, gdzie będziemy zbierali wszelkie uwagi od państwa. To spotkanie będzie w naszym zakładzie uzdatniania wody i każdy, kto chciałby o godzinie 17 na temat tej inwestycji porozmawiać, dowiedzieć się, zapytać, mieć jakieś wnioski, bardzo serdecznie go zapraszamy.
Na spotkaniu będzie można dowiedzieć się również o terminach zakończenia poszczególnych etapów tego zadania.